Codzienny podcast ze Słowem Bożym. Prawie codzienny. Panie, dziękujemy Ci, że zgromadziłeś nas, abyśmy słuchali Twoje Słowo. W nim objawiasz nam swoją miłość. Dzięki niemu poznajemy Twoją wolę. Ucisz w nas wszelki głos, który nie jest Twoim, i nie pozwól nam znaleźć potępienia w Twoim Słowie, czytanym, ale nieprzyjętym, medytowanym, ale niekochanym, modlonym, ale niestrzeżonym, kontemplowanym, ale niezrealizowanym. Niech spocznie na nas Twój Duch Święty, aby uzdrowić nasze serca. Tylko w ten sposób nasze spotkanie z Twoim Słowem będzie odnowieniem przymierza w komunii z Tobą, Synem i Duchem Świętym. Bóg niech będzie błogosławiony teraz i na wieki wieków. Amen. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Przyszli do Jezusa Jego matka i bracia, lecz nie mogli dostać się do Niego z powodu tłumu. Oznajmiono Mu: Twoja matka i bracia stoją na dworze i chcą się widzieć z Tobą. Lecz On im odpowiedział: Moją matką i moimi braćmi są ci, którzy słuchają Słowa Bożego i wypełniają je. Oto Słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Tu przychodzi matka, przychodzą jego bracia i ciekawe, dlaczego nie wchodzą do tego pomieszczenia, gdzie Jezus siedzi. Dlaczego czekają na dworze, by Jezus wyszedł? Otóż dlatego, bo Jezus nie wiadomo z kim siedzi, nie wiadomo z jakimi ludźmi, a więc mogą być nieczyści. Więc oni czekają na Jezusa, to Jezus musi im się podporządkować. A Jezus mówi nie. Boga nie możecie sobie podporządkować. To, że macie jakieś reguły, to nie znaczy, że jeszcze posiadacie Boga. To, że żyjecie według jakichś pewnych zasad moralnych, to nie znaczy, że jeszcze macie Boga w sobie. Bóg zawsze się wymyka spod naszej kontroli, Bóg zawsze się wymyka spod naszych reguł, idzie dalej, sięga dalej. Jak bardzo byśmy chcieli, albo nieraz próbujemy, szczególnie mówię co do siebie, jako księdza, mieć Pana Boga w kieszeni i umieć o Nim wszystko opowiedzieć i powiedzieć, jak Pan Bóg dokładnie działa, w jaki sposób, w jakich momentach, czy to Boża wola, czy to nie Boża wola.
Ale tego się nie da. Bóg zawsze się wymyka spod naszej kontroli. Nie można Boga gdzieś tam zasunąć w jakieś schematy, jakby z nas, niektórzy z nas chcieliby niestety, tak? Szczególnie ci najbardziej blisko, przynajmniej trzymający się za tych blisko, blisko pobożności, blisko religii. Na wszystko mają różne tematy, na wszystko odpowiedzą i wszystko wiedzą o Panu Bogu i zawsze innych poprawiają. I dzięki, chwała Panu za to, że Bóg się wymyka się spod kontroli, za to, że nie mogę wstawić Boga w ramki, za to, że Bóg ma takie pole do działania i działa na wszystkie strony, że jak ktoś by chciał, to mógł rzeczywiście by się tylko zdziwić i zostawić Panu Bogu Jego działanie, a samemu się ciutkę podporządkować, uczyć się, by się podporządkowywać Jemu słowu, Jemu działaniu, a nie swojemu. Bo często tak wygląda, że nie tylko innym mówimy, ale także my sami w naszych modlitwach, w naszych myślach Bogu, wkładając właśnie Go w ramki, dyktujemy Bogu, co ma robić, jak ma odpowiadać na nasze modlitwy, jak ma działać w naszym życiu. No i dzięki też Niemu często tak się nie staje, bo zawsze, praktycznie zawsze jesteśmy zawiedzeni, bo Pan Bóg działa zawsze inaczej. Maryja jest tym świadectwem. Zobaczcie, dzisiaj w Ewangelii Maryja to ta, która chce Pana Boga trochę, Jezusa mieć w swojej kieszeni, mu każe, bo reguły nie pozwalają, bo chce być czysta, ale też powoli rozumie, że to nie Bóg musi się podporządkowywać do niej, ale ona do Słowa Bożego. I dopiero na końcu widzimy, jak Maryja staje się rzeczywiście matką Kościoła, bo zmieniła swoje myślenie i naprawdę uwierzyła Słowu Jezusa Chrystusa. Więc nie wstawiaj Boga w twoje ramki, ale naucz się dziwić temu, jak On działa. Naucz dostrzegać, jak Jego działanie, nawet w bardziej banalnych rzeczach, a będziesz mile zaskoczony. Niech wszystkich was Pan Bóg błogosławi. Z Panem Bogiem.